Siema ludziska, to jest otóż drugi odcinek serii Hardcore z MegaZaCieSz'em, więc w tym odcinku zrobimy, znaczy przeżyjemy pierwszą noc i możemy trochę już zacząć budować nasz domek na drze-, o, na tych drzewach zrobię, oto, no, dobra, więc idziemy, znaczy, no, więc do roboty. Tutaj takie wejście po drabince tutaj na górę muszę. Jo, będzie, znaczy tak, będzie fajne. <laughs> Mhm. Y, to coś- Dobra. Musiałam coś zobaczyć na telefonie. Ale już dobra. Teraz mi drewno, ale mało drewna. Trzeba zrobić siekierę. Hm. Mm. Dobra, siekiera jest. Wiem. Dobra, idziemy rąbać. To jest dopiero wyzwanie dla mocnego chłopa. Rąbać drewno. A, a liścia aż tną się normalnie na kawałki. Dobra, robię drzewno, je. <laughs> Ale tu moc. Husqvarna. <laughs> Dobra, trochę drewna mam. Crafting table sobie zrobię. Dobra. Muszę sobie zmienić skina, ale to jak sobie kupię oryginalnego Minecrafta, to wtedy sobie zrobię. Na razie to jeszcze nie, bo ja sobie ulepszę komputer. To ten. I na procesor i na gigabajt RAM pójdzie, ale nie wiem, czy procesor sobie ulepszę, bo za bardzo się nie znam. Nie, nie to zrobiłem! Nie! No jaki kurde, jaki, jaki ja murzyn jestem. No nie, kurde! Nie patrzyłam, co robię. Moja bania mnie boli, nie pamiętam, co robiłem. O Boże! <laughs> Ile ja już grałem w Minecrafta. To ja wczoraj grałem i dziś jeszcze. Nie no, kurde. Nie wiem, co to było ze mną. Akurat, perfekt. No tam tutaj się usunie. O, i tutaj się taką fajną bazę zrobi. Tutaj się będzie łączyć z paroma drzewami. No, fajne to będzie.
Dobra. Kręcimy około trzy minuty. A, to więc jeszcze mamy czas. Dobra, już jestem. Ktoś do mnie dzwonił, sorry. Dobra. Rozwalamy, rozwalamy, rozwalamy. Jak ja to lubię, rozwałka. Dobra, idę po drewno. Idę ciąć drzewo. Mm, Dobra, znowu rąbiemy, rąbiemy. Ja się boję, jak będą mopki mi wyjdą pierwszej nocy. Jak mi się czas nie skończy, to przeżyję pierwszą <laughs> noc. Aby mi się nie skończył. Dobra, baza normalnie. Czuję się niczym Tarzan. Oj, robi się wieczór. Oj, karamba. <laughs> Będzie fajnie, już czuję. O, piesków tu jest. Z pierwszego odcinka dużo. Ale się cieszę. To moje marzenie, mieć pieski. Jep. Dobra. I idę do mojej norki. Mieczyk se zrobi, na mopki pójdę. Gdzie moja norka? O kurde. Uff. <laughs> Teraz tym se zamuruję i git majonez. Dobra, mieczyk se, se robię. No w razie co mieczyk będzie. Będzie Władca Pierścieni normalnie. Oj, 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 dirt potrzebny. Dobra. Teraz. Ho, ho, ho. Jak w Battlefieldzie. Okop. <laughs> Dobra, to więc w tym czasie mogę iść sobie kopalnię zrobić. O matko, tyle przenoszenia. Nie wiem, po co tak fajnie to zrobiłem. <laughs> Dobra, więc idziemy kopać się. sześć minut gdzieś kręcimy. O lol, coś włączyłem? Czy to się włącza? O, dobra. Nie, ciemno tu jest, jak w dupie u murzyna. No nie no, mam jaskrawość? Mam. Nie. No nie. <laughs> O no. Węgla tu nie ma. Dobra, będziemy w ciemności pracować.
Być, a może trafię dziś na węgiel. Krzesło powiększę. Wyżej zrobię. O. Teraz jest całkiem fajnie, widać. Pewnie wy chyba nic nie widzicie, no ale to już nie moja wina, że węgla nie ma. To zdzierstwo. Nawet na węgla nie ma. Węgla nie ma. Mielonów będzie trzeba farmę zrobić. Mhm. Dobra, siedem minut się tak nagrywam, no. Coś, dobra. Dobra, jednak zrobię cięcie i zaraz się widzimy, kiedy coś wykopię, bo może to być nudne i kiedy dzień będzie. Więc yy, na chwilkę cięcie. Już jestem. Patrzcie, co mnie zainteresowało. Patrzcie, jak ten zombie i pies coś knują. To musi być szatańskie. Oj, dzień staje. Ale ja się obawiam tego zombiego, że go zabiję. Wow, ja jestem hardcorem. <laughs> Mhm. O, ale Mortal Kombat. Muszę uratować świat. O kurde! On mnie dednie. Aaa! Uciekać! Nie, tylko, tylko wkurzyłem. Aaa! Dednę cwela. Aaa! No chodź, no, come on. No, już się boi mnie. <laughs> Dobra, więc już staje dzień. Dobra, więc przeżyłem e, ca, e, pierwszą noc i tak, moje łupy to sześć żelaza, prawie dwa staki kobla, trzydzieści osiem węgla. A poległo niestety jedno narzędzie, czyli kamienny kilof, ku jego pamięci. Dobra, więc na razie zapraszam do oglądania następnych odcinków z Hardcore z MegaZaCieSz'em. Na razie.